Panie generale, jaka jest siła rażenia tego ataku w społeczeństwie rosyjskim?
Ona ma wielowymiarowy aspekt, przede wszystkim polityczny, bo pokazuje to, że Ukraina, broniąc się, może zaatakować. Pokazuje również to Rosjanom, jak wygląda oblicze wojny. To Rosjanie rozpoczęli tą agresję dwa i pół roku temu, atakując niewinne wioski, miasta, bombardując szpitale, szkoły i inne obiekty infrastruktury cywilnej. Ukraina, przeprowadzając ten atak, wojska ukraińskie, no, tuż w pobliżu swojej granicy, no bo do Kurska nie jest tak daleko, pokazała również to, że może uderzyć w obiekty infrastruktury krytycznej, takie jak linie energetyczne, lotniska, rurociągi. Pokazuje również to, że prowadząc takie działania nie uderza i nie zabija niewinnych cywili, tylko atakuje obiekty militarne, takie jak lotnisko na przykład. No i w końcu pokazuje to, że świat zwrócił swoją uwagę ponownie na Ukrainę, bo Bliski Wschód też zabiera uwagę opinii światowej.
A jakie pana zdaniem były początkowe założenia tego ataku? Co, jak, jaki był pierwotny plan Ukraińców? Po co to zrobili?
No właśnie, to wszyscy sobie zadają takie pytanie, prawda? Bo prowadząc operację zawsze zakłada się cel polityczny i militarny. Celem politycznym na pewno było pokazanie Rosji, że my, Ukraińcy, walczymy o swój kraj, potrafimy również atakować was z takich miejsc i na takie miejsca, z których wy wysyłacie swoje samoloty, wystrzeliwujecie rakiety na nasze obiekty. I dlatego też Zachód, między innymi Niemcy, Wielka Brytania, Stany Zjednoczone, mówią w sposób jasny, ma Ukraina prawo zaatakować obiekty, z których wy atakujecie ich terytorium. Natomiast celem militarnym pewnie było opanowanie jakichś obiektów. No, obiektem takim na pewno był, było lotnisko, które zostało zniszczone i, i samoloty na nim stojące. Natomiast jak to się dalej potoczy? No, po, każdy sobie zadaje pytanie, no przecież to trzy batalionowe grupy bojowe, no niech mają nawet te tysiąc pięćset żołnierzy, pierwszy, drugi rzut, prawda, wsparty pododdziałami artylerii, no i przede wszystkim dronami, bo oni nie mają lotnictwa, które im wyrąbuje drogę. Natomiast zmasowany atak dronów, jeśli chodzi o drony, to Ukraina potrafi je wykorzystać w sposób bardzo zręczny, potrafi nawet zagłuszać drony nadlatujące ze strony przeciwnika, ale swoje wykorzystuje bardzo dobrze. Mają również oddziały artylerii przeciwlotniczej mobilne. Niech nawet świadczy o tym fakt, że strącili samolot Su dwadzieścia pięć. Zastanawia mnie również fakt, że Rosja tak nieudolnie, tak niezdarnie organizuje obronę swojego terytorium. Po prostu oni nie byli przygotowani w ogóle, że ktokolwiek ich może zaatakować. Weszli w to terytorium jak w masło.
Raptownie teraz Rosjanie ściągają z frontu swoje oddziały, ściągają również z głębi Rosji, Rosgwardię, oddziały, które tam są w gotowości gdzieś. To pokazuje również, że ten cel militarny drugi, a więc jeśli Rosjanie chcieli się skoncentrować na prowadzenie ofensywy na froncie ukraińskim, no to zostało im lekko pokrzyżowane, czyli to był ten cel militarny drugi. Pytanie, jak to się zakończy? No pewnie po osiągnięciu jakiegoś tam kierunku dalszego natarcia może dojdą do tego Kurska. Linie zaopatrzenia się rozciągną niestety i pewnie będą musieli w sposób zorganizowany się wycofać z tego rejonu.
A jak pan, a jak pan obstawia, czy ten atak się będzie właśnie rozwijał głębiej, czy oni pójdą dalej, czy uzyskawszy taki efekt polityczny, propagandowy, jak uzyskali, tyle kilometrów wystarczy, bo, bo efekt jest piorunujący?
Ale to efekt jest piorunujący i uważam, że sytuacja na froncie u nich jest bardzo trudna i oni muszą jednak umocnić te odcinki frontu. Tutaj paradoksalnie pomógł im trochę Łukaszenko, wycofując swoje dwie brygady z nad granicy ukraińsko-białoruskiej i w ten sposób mogli uwolnić swoje siły, które tam były, i skierować je na ten dynamiczny atak na kierunek Kurska. Tam bierze udział, biorą udział grupy bojowe Brygady Zmechanizowanej i Brygady Desantowo-Szturmowej, a więc żołnierze, którzy są przygotowani i zapewnieni w walkach takich rajdowych. Pamiętajmy o tym, że każdy taki rajd jest poprzedzony bardzo dokładnym rozpoznaniem. Grupy rozpoznawcze-dywersyjne, które działały tam już wcześniej, określiły kierunki, miejsca ataku oraz wartościowe cele. I to zostało bardzo dokładnie rozpoznane i ta dynamika tego, tego natarcia pokazuje, że te cele, które sobie zapostawili operacji militarnej, zostają osiągnięte.
Zostały osiągnięte, bo oni weszli no, w miękkie podbrzusze właściwie, w bardzo słaby punkt znaleźli, wybrali i zaatakowali, tyle że za chwilę pewnie tam pojawią się silne oddziały rosyjskie i jeżeli Ukraińcy się nie wycofają, do, dojdzie do dużych, do, do bardzo y, intensywnych walk.
No tak, jeszcze pamiętajmy o tym, że Rosjanie posiadają lotnictwo. Zastanawia mnie to, dlaczego to lotnictwo tak opieszale tam działa i dobrze tak opieszale działa, bo przecież mogli to te oddziały zmechanizowane i oni to właściwie lekkie, to są bardzo lekkie wyposażenie, tam są kilkanaście czołgów P T dziewięćdziesiąt jeden, tam są transportery opancerzone kołowe Stryker, tam są mobilne zestawy przeciwlotnicze, no i wozy Humvee. To jest sprzęt między innymi zachodni. I Zachód powiedział, my możemy, my wyposażyliśmy Ukraińców, oni się bronią wszystkimi możliwymi środkami. Oni nie atakują Moskwy, oni atakują rejon przygraniczny, z którego startują samoloty rzucające bomby szybujące, rzucające, wystrzeliwujące rakiety i to jest, prawa wojny są takie, że trzeba niszczyć przeciwnika tam, gdzie ma swoje zaopatrzenie, swoje źródła, swoje, swoje wsparcie i tak dalej. I to właśnie robią.